Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam Was w drugą niedzielę Wielkiego Postu w naszych rekolekcjach ze świętym Markiem, ewangelistą, którym towarzyszy to piękne hasło uwierzyć Jezusowi. Dzisiaj zatrzymamy się nad kolejnym fragmentem z pierwszego rozdziału Ewangelii Świętego Marka, rozdziały czternaście do dwudziestu, z drugiego trzynaście do siedemnastu i z trzeciego od siedemnastu do dziewiętnastu. Zapraszam Was, moi drodzy, abyśmy teraz wsłuchali się w ten fragment Ewangelii i dzisiaj zastanowili się, jak możemy my codziennie stać po stronie Jezusa. I wsłuchując się w ten fragment Ewangelii Markowej, właśnie w sercu pytajmy siebie, czy ja tak naprawdę stoję po stronie Jezusa. On jest dosyć y, obszerny, więc proszę z uwagą o wysłuchanie, a za chwilę spróbujemy ten fragment pogłębić naszym rozważaniem. Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił, bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. A natychmiast porzuciwszy sieci, poszli za nim. Idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza, brata jego, Jana, którzy też byli w łodzi, naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni, zostawiwszy swego ojca Zebedeusza, razem z najemnikami w łodzi poszli za nim. Potem po-, wyszedł znowu nad jezioro, gdy cały lud przychodził do niego, a on go nauczał. Przechodząc, ujrzał Lewiego, syna Alfeusza, siedzącego w komorze celnej, i rzekł do niego: pójdź za mną. Ten wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w jego domu przy stole, wielu celników i grzeszników siedziało razem z nim i jego uczniami. Wielu bowiem było, którzy szli za nim. Niektórzy uczeni w piśmie spośród faryzeuszów, widząc, że jest grzesznikami, celnikami, mówili do jego uczniów: czemu on je i pije z celnikami i grzesznikami? Jezus, usłyszawszy to, rzekł do nich: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy źle się mają. Nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników.
Jezus zaś oddalił się ze swoimi uczniami w stronę jeziora, a szło za nim wielkie mnóstwo ludzi z Galilei, także z Judei, z Jerozolimy, z Idumei, z Zajordania oraz z okolic Tyru i Sydonu. Szło do niego mnóstwo wielkie na wieść o tym, jak wiele działał. To też polecił swym uczniom, żeby łódka była stale dla niego w pogotowiu, ze względu na tłum, aby go nie napierano. Wielu bowiem uzdrowił, wskutek czego wszyscy mieli jakieś, którzy mieli jakieś choroby, cisnęli się do niego, aby się go dotknąć. Nawet duchy nieczyste na jego widok padały przed nim i wołały: Ty jesteś Syn Boży. Lecz on surowo im zabraniał, żeby go nie ujawniały. Potem wyszedł na górę i przywołał do siebie tych, których sam chciał. A oni przyszli do niego. I ustanowił dwunastu, aby mu towarzyszyli, aby mógł wysyłać ich na głoszenie nauki i by mieli władzę wypędzać złe duchy. Ustanowił więc dwunastu. Szymona, któremu nadał imię Piotr, dalej Jakuba, syna Zebedeusza, i Jana, brata Jakuba, którym nadał przy, przydomek Boanerges, to znaczy synowie gromu. Dalej Andrzeja, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, Tadeusza, Szymona Gorliwego, Judasza Iskariotę, który właśnie go wydał. Dosyć długi fragment Ewangelii, ale spróbujemy nad nim się zastanowić. Tak jak mówiłem tydzień temu, moi drodzy, dalszym odpowiedzią na to słowo jest moje życie. Jak ja swoim życiem odpowiem na ten fragment? Jezus wraca do Galilei, do krainy śmierci. Tak ją wtedy nazywano, bo tam krzyżowały się szlaki komunikacyjne, tam krzyżowały się również kultury żydowska, grecka i Galilea przez Żydów mieszkających w Judei czy blisko Jerozolimy, okolic, była uznawana właśnie za krainę pogan, za ludzi, którzy krzyżowali się z poganami, nie byli zbyt ludźmi głębokiej wiary judaistycznej, nie zachowywali y, prawa tak mocno, jak czynili to mieszkańcy Judei. Dlatego y, nie dziwi nas, nie dziwią nas słowa, które padają w Ewangelii. Czy może być coś dobrego z Galilei? Przecież żaden prorok nie powstaje z Galilei. Właśnie Galilea była taką krainą uznawaną przez Judejczyków za coś gorszego, gdzie ludzie nie byli zbyt głębokiej wiary. I właśnie do takiej krainy wraca Jezus, przecież On sam pochodził z Galilei, z miasta Nazaret.
Wraca do swoich. Ale moi drodzy, już nie wraca jako zwykły Galilejczyk, jako zwykły człowiek, ale jako ten, który już głosi Ewangelię, który czyni wielkie znaki, cuda. Wraca ten sam, ale można powiedzieć już nie taki sam. I Jezus rozpoczyna od najtrudniejszych ludzi. Zaczyna gromadzić wokół siebie uczniów, świadków i idzie nad Jezioro Galilejskie, które jest właśnie symbolem tej codzienności. Przechodzi obok życia ludzi, zwykłych rybaków, trudnych ludzi, którzy ciężką pracą zarabiali na utrzymanie siebie, swoich najbliższych rodzin, których praca była bardzo, bardzo ciężka, nie zawsze przynosiła spodziewane efekty. Wielokrotnie wracali z niczym. Po całonocnych łowach ich łodzie były puste. I to na pewno budziło w nich frustrację wielokrotnie. I do takich ludzi, którzy też nie mieli takiej głębokiej wiary, relacji z Panem Bogiem, przychodzi Jezus, aby wejść w ich tą codzienność. Aby w tą codzienność wejść, tam zanurzyć się. Jak mówiliśmy tydzień temu, że Jezus zanurza się w Jordanie, czyli w naszym życiu. I tak czyni Jezus, wchodzi w tą codzienność, w to, co było ich codziennym zajęciem, ale spogląda na nich. To spojrzenie Jezusa, co już mówiłem przy okazji rekolekcji ze świętym Piotrem. Jezus spogląda, czyli wejrzał w serce człowieka, dotknął jego serca, spojrzał to, co, co jest tu, aby to uzdrowić. I moi drodzy, właśnie to spojrzenie Jezusa. I tu jest, moi drodzy, zobaczmy, waga adoracji eucharystycznej przed Najświętszym Sakramentem, której my często nie rozumiemy, którą może jak już przychodzimy, poświęcamy na to, aby zagadać Pana Boga. A to jest czas, kiedy pozwalamy, aby Jezus wejrzał w moje serce. Tu, co jest? W te różne zakamarki może mojego życia, aby w to wejrzał. To zapatrzenie, ja Jezus. To wejrzenie Jezusa, które uzdrawia, sprawia, że człowiek zostawia tą codzienność, to, co jest tak naprawdę nieistotne i idzie za Jezusem jak apostołowie, jak Jego pierwsi uczniowie. Jezus spogląda. I moi drodzy, właśnie, czy ja w swoim życiu przy... doświadczyłem takiego wejrzenia Jezusa w moją codzienność? Czy Jezus wejrzał w moje życie? Czy pozwoliłem Jezusowi wejrzeć w moje, tu w moje serce?
Moi kochani, nie, nie lubimy, jak ktoś nam patrzy prosto w oczy. Bo jak mówi się, że oczy są zwierciadłem do duszy, zwierciadłem naszej duszy. Ktoś patrzy nam prosto w oczy, nie lubimy tego. Ale pozwólmy, żeby uczynił to Jezus. Żeby zobaczył tą prawdę o nas. I On po to spogląda, aby nas uzdrowić. To, co uczynił ze świętym Piotrem, kiedy święty Piotr się zaparł Jezusa. Jezus tak samo wejrzał na Piotra, spojrzał. I to spojrzenie uzdrowiło Piotra, sprawiło, że Piotr wybuchnął płaczem, zrozumiał swój błąd, zrozumiał, że Jezus go kocha i mu wybacza. Pozwólmy, aby Jezus w nas wejrzał. I moi drodzy, Jezus, jak słyszeliśmy w rozważanym przez nas dzisiejszym fragmencie, powołuje uczniów, ale później wybiera ich na swoich dwunastu apostołów. Powołuje ich po imieniu. Przy końcu tego fragmentu czytałem imiona dwunastu apostołów. Jezus po całonocnej modlitwie schodzi z góry i wybiera swoich najbliższych przyjaciół, na których zbuduje Kościół. Ten nowy Izrael, nowy, nowy lud Boży. To będzie fundament, na którym Jezus zbuduje Kościół. To są, moi drodzy, trudni ludzie. To nie są anioły. To są bardzo trudni ludzie, z którymi, których będzie prowadził przez trzy lata formacji. Będzie z nich kształtował nowy lud Boży. Będzie z nich kształtował tych, którzy mają żyć Jego miłością, mają żyć tak jak On i zanieść Jego Ewangelię. Być autentyczni w swojej wierze. Być prawdziwi. Trudna droga z trudnymi ludźmi, którzy mieli zupełnie, jak mówiłem tydzień temu, byli na innym poziomie swojej wiary. Ale Jezus, wywołując ich z tłumu, mówi: teraz musicie stanąć po mojej stronie, będziecie postrzegani jako należący do mnie, Jezusowi. I tak było. I ty byłeś z Galilejczykiem, jesteś jednym z nich, jak mówiono później do Piotra. On był już utożsamiany z Jezusem. Jezus, wywołując ich z tego tłumu, mówi: teraz będziecie należeć do mnie. Teraz będziecie postrzegani jako moi. I moi drodzy, decyzja apostołów to dzielenie życia z Jezusem. I pomyślmy, czy my dzielimy to życie z Jezusem. Tak naprawdę.
Czy dzielimy się naszym życiem z Jezusem? Jezus, mówiąc do apostołów, pójdźcie za mną, mówi, zostawcie to wasze życie za swoimi plecami. I zapytajmy siebie, czy pozostawiłem za, za sobą różne złe relacje, które oddzielały mnie od Pana Jezusa. Jezus mówi, porzućcie waszą Galileę. Porzućcie. Co, moi drodzy, co muszę porzucić w tym czasie Wielkiego Postu dla Jezusa? Czy potrafię coś porzucić dla Pana Jezusa? Właśnie coś, co utrudnia mi relacje z Nim, a utrudniając relacje z Panem Bogiem, moi drodzy, konsekwencją są trudne relacje z drugim człowiekiem. Kiedy nie mamy dobrych relacji z Chrystusem, nie mamy dobrych relacji z człowiekiem. I tu musimy sobie szczerze na to odpo- to uświadomić, że dobre, piękne relacje z Bogiem to wspaniałe relacje z drugim człowiekiem. Dlatego zapytajmy siebie, co muszę zostawić w drodze za Panem Jezusem. Jezus dzisiaj, dzisiaj mówi, że teraz to musisz zrobić, nie jutro. Używa tutaj czasu teraźniejszego, wołając apostołom, mówi, pójdź za mną, teraz. I zostaw te różne złe relacje, złe nawyki, cokolwiek to jest. I pokaż, że stoisz po mojej stronie. To, co mówiłem jako tytuł naszych dzisiejszych rozważań. Stoję po stronie Jezusa. I właśnie, moi drodzy, czy ja stoję po stronie Jezusa we wszystkim? To jest pytanie bardzo ważne. Czy ja stoję po stronie Jezusa? I tu mogą zacząć się różne problemy. No tak, ja stoję, ale w tej kwestii to bym tu się nie zgadzał, bo mam inne spojrzenie. Nie. Czy ja we wszystkim stoję po stronie Jezusa? Dlaczego to jest takie ważne? Bo stanie po stronie Jezusa daje życie. To jest prawdziwe życie. I to jest opowiadanie się za życiem, za pięknym życiem, za tym życiem, które On daje, które, przez które chce nas uświęcać. Dlatego, moi drodzy, potrzebujemy tego spojrzenia pełnego miłości Jezusa, aby właśnie opowiedzieć się po Jego stronie, aby pokazywać innym, że ja należę do Jezusa.
Ale jeśli nie porzuciłem tych różnych sieci, jak apostołowie, tych moich lęków, obaw, to one będą się ciągnęły za mną. I moi drodzy, i czy mam takie wydarzenie w życiu, kiedy poczułem taką wielką miłość do Jezusa? Powróć może dzisiaj do tej pierwszej miłości do Pana Jezusa. Mogło to być, kiedy byłeś w pierwszej Komunii Świętej, czy w jakimś innym wydarzeniu, kiedy poczułeś tą pierwszą fascynację Panem Jezusem, kiedy powiedziałeś: Panie Jezu, dla Ciebie jestem zro- gotowy zrobić wszystko. Właśnie. Wróć do tego, do tej pierwszej fascynacji. Wróć do początku. I to Ci pomoże, żebyś odkrył na nowo tą piękną drogę z Jezusem. Dlatego, moi drodzy, dzisiaj chciałbym Was zachęcić, abyśmy, abyście zapytali siebie, czy ja stoję po stronie Jezusa. I zaprosili Jezusa w tą swoją Galileę. I pozwolili Mu wejrzeć w swoje życie. Bo to narodzi tą głęboką więź z Jezusem, bo temu służą nasze rekolekcje, aby ta więź z Jezusem się pogłębiła i abyśmy na świat spojrzeli oczami Jezusa. Zaczęli patrzeć po Jezusowemu. To jest coś wspaniałego. Patrzeć na świat, na człowieka, na siebie, tak jak Chrystus. To patrzeć z miłością, z wyrozumiałością. To cieszyć się życiem, cieszyć się Bogiem, drugim człowiekiem. I tego chciałbym Wam tą drugą niedzielę wielkopostną życzyć. Pozwolenia, aby Jezus spojrzał na Ciebie, a Ty, abyś spojrzał Jego oczami na siebie innych. Abyś, kiedy po rozważeniu jeszcze raz tego fragmentu Ewangelii Markowej, do, do, do czego bardzo zachęcam, pobył z Jezusem i wszedł w tą swoją codzienność, ale już z Nim, jako człowiek Jezusa Chrystusa, jako ten, który patrzy na świat z miłością, z nadzieją, z wiarą. Nie patrzy tak, jak mi mówi ten dzisiejszy zagubiony świat, ale tak, jak mi mówi Jezus. A Jezus zawsze patrzy z miłością. Jezus nigdy nie skreśla człowieka. On człowieka kocha. I tego Ci dzisiaj życzę. Jezu, proszę Cię, wejrzyj w nasze serca. Dotknij tej naszej Galilei, w której może panuje śmierć, w której nie ma Twojej obecności. Dotknij i uzdrawiaj. Wypełnij moją codzienność swoją obecnością.
A my wpatrzmy się w Jezusa, a to będzie rodziło posłuszeństwo Jego Słowu. I życie Słowem Jezusa będzie wtedy czymś naturalnym, czymś, co będzie dawało nam radość życia, przede wszystkim będzie dawało nam sens naszej codzienności. Jezu, spojrzyj we mnie i patrz, a i spraw, abym patrzył na świat Twoimi oczami. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bardzo, moi drodzy, dziękuję za wysłuchanie, za wspólne rozważenie słowa, które dzisiaj daje nam Bóg. I życzę, abyśmy pozwolili Jezusowi wpatrzyć się w nas, a my patrzmy na świat Jego oczami. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.